No, może trochę mój błąd, że jak wziąłem tą szczepionkę, tam lekarz mówił, że
No jesteśmy tutaj, żeby jakby walczyć o swoje prawa. Ja pracuję w zawodzie medycznym, nie chcę się szczepić, a chcę pracować. Ja kocham swoją pracę i chcę robić to, co lubię i żaden rząd, nikt nie będzie mi mówił, czy ja mam się szczepić, tak? Zwłaszcza czymś, co nie jest sprawdzone.
Tym razem system sięga po nasze ciała! Po nasze ciała i po ciała naszych dzieci!
Sytuacja wymaga reagowania i ci, którzy przyszli, mają świadomość powagi całej sytuacji. Nie tylko dotyczącej szczepień, nie tylko dotyczącej gospodarki, nie tylko dotyczącej pewnych wartości, które w tej chwili um, zmieniają nasze życie. Wydaje mi się, że w niewłaściwym kierunku i trzeba powiedzieć stop, zatrzymać to szaleństwo, które się toczy.
Bo tylko lekarz może mieć tajemnicę lekarską. Nie można jej ujawniać, jeżeli ktoś dzisiaj żąda od was, ode mnie jakiegoś paszportu covidowego, popełnia przestępstwo. Stop segregacji sanitarnej! Stop segregacji sanitarnej!
Dawno już rządzący, decydenci powinni zauważyć, że te środki, które są stosowane, są nieskuteczne. Przecież znamy kraje, w których wyszczepialność już jest bardzo wysoka, a dalej mamy do czynienia z, z zakażeniami. Zresztą zakażenie o niczym nie mówi. Zakażenie to nie jest choroba. Mnóstwo osób jest zakażonych, a całkowicie nawet nie wie, że, że cokolwiek się dzieje w ich organizmie, bo to są po prostu bardzo słabe objawy.
Nie zgadzamy się z obostrzeniami sanitarnymi. Chcemy żyć w wolnym kraju. Politycy dla nas wprowadzają obostrzenia, a dla siebie niekoniecznie. Także nie są za wprowadzaniem obowiązku dla polityków.
Nie ma debaty w telewizji, nie dopuszczają do głosu. Lekarze, którzy inaczej mówią, są karani, są ciągani po izbach tych lekarskich. Nie wolno mieć innego zdania.
No przecież eksperci w telewizji, lekarze dopuszczeni do mikrofonu mówią, że te szczepionki są one bezpieczne, są one skuteczne.
Z tym, że nawet sami producenci tych szczepionek piszą w swoich ulotkach, to jest wiedza dostępna dla każdego, ale bardzo mało osób je zgłębia. W ulotkach nawet są zawarte informacje, że są nieprzewidziane skutki przyjęcia tego preparatu.
Te obozy koncentracyjne w Australii, w Austrii i w Kanadzie, do których wyłapywani są ludzie z podejrzeniem jakiejś wydumanej choroby, tak jak Auschwitz, nie spadły z nieba i nie spadły znikąd.
Wszyscy tu zgromadzeni są za wolną Polską, za swobodami obywatelskimi, za naszymi prawami podstawowymi.
A co pan myśli o lokalach, o firmach, nawet prywatnych, które jakby no, wychodzą przed szereg, już stosują tę segregację?
Cóż powiedzieć, no, to jest jakby strefa bezpieczeństwa, tak.
Konformizm taki.
Strefa komfortu dla nich, że sądzą, że to przetrwają, będzie lepiej, ale w końcowym etapie no to wszyscy zostaniemy po prostu segregowani, dyskryminowani.
Jesteśmy stowarzyszeni w takim nieformalnej grupie wolnych ludzi. Nie zgadzamy się z tym, co się dzieje w naszym kraju i na całym świecie tak naprawdę od dwóch lat. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj przede wszystkim dlatego, że cała Polska się spotkała na ulicy po to, żeby zaprotestować przeciwko ustawie tysiąc osiemset czterdzieści sześć, jeśli dobrze pamiętam, tej segregacji sanitarnej. Zbulwersowani informacją, że posłowie wyłączyli siebie z tej ustawy.
Osobiście znam trzy osoby, właściwie, które znałem, których już nie ma po prostu. Druga, trzecia dawka, ich już nie ma wśród nas. Więc o czym tu gadać? No, ściema, ściema od początku do końca ściema.
Zobaczcie, jak jest w Niemczech. Nie wejdziemy nigdzie, do tramwaju nie wejdziemy. Nie wejdziemy nigdzie. Jak się nie obudzą Polacy, będzie źle. Będzie coraz gorzej.
Ale w telewizorze mówią, że to wszystko jest dla naszego dobra.
Kto to wierzy? Szpital na Piotra Skargi jest prawie pusty. Przypadkowo tam weszłam po wynik. Zabłądziłam i przeszłam przez cały oddział, przez ortopedię. Sale są puste.
Bazując na wypowiedziach lekarzy, chociażby współtwórcy technologii M R N A, który powiedział, że to nie są szczepionki, tylko to są preparaty genowe. Ta, również te preparaty wektorowe to też nie są standardowe szczepionki. Jesteśmy przeciwni eksperymentowania na tak szerokiej grupie populacyjnej preparatami, które nie są sprawdzone.
To jest próba zniewolenia y, ludzi, którzy są wolni, ale będą kontrolowani i ktoś nieuprawniony będzie miał dostęp do danych o naszym zdrowiu, o naszym stanie zaszczepienia i będzie odmawiał nam pracy lub ją udostępniał, jak się zaszczepisz.
Co niedziela spotykamy się tutaj pod pomnikiem Czynu Polaków o siedemnastej. Jeśli ludzie świadomi, wolni chcą się z nami spotykać, zapraszamy bardzo chętnie, porozmawiamy. Jeśli ktoś ma odmienne stanowisko, też chętnie wysłuchamy, ponieważ nikogo nie segregujemy, nie dzielimy, chcemy razem iść ramię w ramię ku wolnemu krajowi.